Obywatelu, przyjacielu, jeśli wybierasz się do Warszawy, nie zapomnij wziąć ze sobą parasola, kapoka, kajaka. Ojejku, może rzeczywiście lud Warszawy powinien odwołać prezydent stolicy Hannę Gronkiewicz-Waltz, bo wygląda na to, że pani prezydent przynosi Warszawie pecha wodnego. Świeżo w pamięci tkwi potop na Stadionie Narodowym. Dwa tygodnie temu zalana trasa toruńska. Wczoraj pani prezydent otwarła zalany dziesięć miesięcy temu tunel Wisłostrady. Otwarła z wielką pompą. Się okazało strażacką, bo rano otwarła, pogratulowała mieszkańcom, że otwarła, a po południu ulewa i tunel zalało. Oj, wygląda na to, że P O chyba najbardziej przechlapane to ma w stolicy. W takiej sytuacji jedyną rozsądną i racjonalną decyzją prezydent Gronkiewicz-Waltz byłoby otwarcie w stolicy wypożyczalni rowerów wodnych. Oczywiście, no to jest prawda, no nie można zganiać na panią prezydent anomalii pogodowych. No ale niesmak pozostaje. Jeszcze dojdzie do tego, że zgoni się na nią i, i przy okazji na Polskę, nie? Po, te powodzie w Bangladeszu, topnienie lodowców, cieknący kranu państwa Sandusky w Nebrasce. No generalnie zacznie się po świecie szeptać, że to Gronkiewicz-Waltz odpowiada za globalne ocieplenie. Oficjalnie oczywiście każdy zaprzeczy, no ale coś będzie na rzeczy. I pani Hanna zostanie jeszcze ikoną globalnego ocieplenia. I teraz pytanie, czy mieszkańcom uda się odwołać panią prezydent? Wygląda na to, że ten numer w Warszawie jednak nie przejdzie. Będzie musiał przepłynąć.